Cześć, jeżeli otrzymałeś ode mnie tę wiadomość, to znaczy, że działasz w obszarze biznesu, prowadzisz firmę, bądź jesteś organizacją pozarządową, która w tym obszarze działa. Zapraszam Cię dzisiaj do uczestniczenia w Światowym Tygodniu Przedsiębiorczości w dwóch różnych opcjach. Jednej, jako partner Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości. Wygląda to w ten sposób, że w ramach swojej działalności organizujesz wydarzenie, które inspiruje, które edukuje o tym, czym jest przedsiębiorczość. Mówimy szeroko. Temat przewodni to jest elastyczność bez granic, ale szczególnie skupiamy się na samym aspekcie przedsiębiorczości. Oczywiście ten temat też dotyczy zmian, które każdy biznes musiał w ostatnim czasie przechodzić, musiał być właśnie elastyczny, dostosować się, ponieważ koronawirus, teraz wojna, więc my jako przedsiębiorcy musimy wybiegać, musimy analizować to, co się dzieje na zewnątrz, po to, żeby dalej tym kanałem odpowiednim iść i robić biznes, żeby nie ponosić straty, żeby nie bankrutować. Dlatego partner to jest jedna z opcji, poczytasz o tym w linku, który masz poniżej. Druga opcja, do której Cię zapraszam, jeżeli chcesz pomóc w idei edukacji w obszarze przedsiębiorczości, zostań sponsorem Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości. Nasze pakiety są już od 300 zł, 300, 500, 1000 i ten największy, taki główny 3000 dla tych firm, które może mają jakąś większą ideę, chcą na Podkarpaciu szerzej pokazać przedsiębiorczość, więc tam mamy przygotowany specjalnie taki pakiet, ale tak naprawdę za 300 zł stajesz się już sponsorem Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości, dostajesz od nas konkretne rzeczy, również informacje o tym znajdziesz w linku. Jeżeli któryś z tych tematów Cię zainteresował, potrzebujesz pomocy, to pisz i dzwoń do mnie. Samo bycie partnerem Światowego Tygodnia Przedsiębiorczości nie generuje jakichś kosztów dla Ciebie, po prostu organizujesz wydarzenie, to jest tylko Twój zasób, Twój czas, ale w zamian otrzymujesz marketing, robisz to w bardzo prosty sposób, dodajesz tylko w Confeo, w systemie wydarzenie związane ze Światowym Tygodniem, oznaczasz go odpowiednio, ono już się wyświetla, my go dodatkowo promujemy. Jeżeli chcesz być sponsorem, Twoja decyzja, czy to będzie 300, 500, 1000 zł i my w ramach tego dostajesz od nas, dajemy Ci różnego rodzaju działania marketingowe na Podkarpaciu po to, żeby Cię pokazać jako firmę, która pomaga w szerzeniu idei przedsiębiorczości, a my te pieniądze przeznaczamy na marketing, na działania promocyjne, żeby to wydarzenie dotarło na Podkarpacie do jak najszerszego grona naszych odbiorców. Jeżeli coś Cię zainteresowało, skontaktuj się ze mną. Cześć!